Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home?
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. Dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo sprawa do obgadania jest w sumie dosyć krótka. Gdyby nie to, że poprosił mnie o nią widz, w ogóle by nawet nie nagrywał tego odcinka, przynajmniej na ten temat. No dobra, pierwsze co zrobimy to według tradycji zobaczymy, co dzisiaj wieziemy, czyli wieziemy dzisiaj naczepę, dokładnie 11 ton. Wieziemy je na odcinku 170 km w zaokrągleniu do Łodzi. Drogi nie ma za dużo, tak jak już wspominałem wcześniej, więc nic nie pozostaje nam innego, jak tylko wystartować. Dobra. Teraz skapniemy się tylko, gdzie to jest wyjazd, tam jest wyjazd, dobra. A nie, tutaj też jest, bo według GPS-u. Dobra, jeden według GPS-u. Dobra, wrzucamy pierwszy bieg i gitara. No i dupa. No w sumie nie będzie tak źle z wykręceniem. Dobra, wykręcimy tutaj i zaraz wrócimy już do głównego wątku naszego odcinka. Dobra. No, nakręć trochę. Dobra. No i gitara. Jedziemy dzisiaj na zlecenie, więc nie jest tak źle. Trochę przywyjebaliśmy w wózek widłowy, ale to tam jebać to. Dobra. Jedziemy. Jeszcze w ten sobie przewaliłem. Oh my god. Dobra. Przyspieszaj trochę. Dobra. Pięknie. Tak. Jeszcze tylko błagam cię, zdąż na zielonym świetle. No błagam cię. Ej, fuck yeah. Prawie na samym końcu, na samym żółtym świetle. Jej. Dobra. Teraz już wydostajemy się tylko na jakąś autostradę i będzie dobrze. I wtedy możemy zacząć już rozmowę. A nawet nie rozmowę, tylko mój monolog. Także. Dobra. Troszkę już tutaj przyspieszyliśmy do 80 prawie, ale to w sumie niepotrzebne, bo teraz musimy już zjeżdżać. Dobra. Zmieszczę się tutaj? No, zmieszczę spokojnie. To nie masz tak źle z tym.
Tylko mi trochę mocy w nim brakuje. Ale to tam. Chyba że? Nie, on praktycznie na styk się zmieści. Dobra. Tego. Dobra. No, teraz jeszcze troszkę pojedziemy taką jakby polną dróżką i wtedy możemy już wjeżdżać na autostradę i możemy zacząć mój monolog. Dobra. Pięknie. A, albo i nie pięknie. Dobra. Jak ten typ ma mało mocy, no bez kitu. No, ale nie aż tak ostro. Dobra. Teraz w tą stronę. Pięknie. I bieg. Dobra. I jeszcze raz bieg. Tutaj, dobra, na tym pasie możemy już być. Na tym pasie nikt nie idzie. No i dobra, rozpędzimy się trochę, ja włączę tempomat i już będziemy mogli spokojnie rozmawiać. Znaczy coś czuję, że rozpędzenie tego samochodu nie będzie aż tak łatwe. Podejrzewam, że po prostu ma mało mocy. To już robi swoje. O, jeszcze nas autostrada czeka. No dobra, nie ma problemu. W sumie wjedziemy na autostradę, będzie jeszcze lepiej. Dobra, to przynajmniej się już nie rozpędzaj tak ostro. Teraz niech on się już toczy własnym tempem. Dobra. Tak. Tutaj zjeżdżamy. Piknie. Dobra, troszkę przyhamować. Redukcja i gaz. No, o dobra. No dobra. No i tak, już jesteśmy na autostradzie, więc mogę już w sumie teraz się już rozpędzać i zaraz mogę już prowadzić z oczekiwanym monolog. No dobra. Ja już będę jechał, żeby więc dłużej już nie przedłużać. Niedawno miała miejsce taka jakby drama. Drama z Atorem, że tam niby w tagach dawał nazwę na przykład tam kabaretów i tak dalej. No ale z drugiej strony, z tego co się dowiedziałem też, bo akurat tak tej sprawy nie śledziłem na bieżąco, gdyż mnie takie rzeczy nie interesują. W ogóle uważam, że dram nie powinno w ogóle być na polskim YouTubie, że to naprawdę jest bez sensu. No ale dobra, nie mi to oceniać, więc Dobra, jak już jest, to już jest. No ale dobra. Było, że tam wykorzystuję tagi w taką nazwę popularnych kabaretów. No ale z drugiej strony, na przykład ja mam jeden film Szybcy i Wściekli z GTA 5. I tak naprawdę ja też zrobiłem to samo. I nie uważam, że byłoby to coś złego. Z tego powodu, że był tam jakiś wątek z Szybkich i Wściekłych, można było taki wątek złapać. Więc uważam, że takie coś powinno być... W sumie to nie powinno być żadna drama, to jest normalne, że taki po prostu powinny określają w miarę jakiś tam zakres. Na przykład jak ktoś pisze kabaret, no to wyświetli mu się ten kabaret. Czekajcie, żeby to ładnie... O, takie określałem, gdzie to można umieścić. W sensie na przykład ktoś pisze kabaret, no i mu się wyświetlają te kabarety. Wiadomo, że na przykład Wator, jeżeli ma swoje analogowe heheszki, no to jak wpisze ktoś kabaret, no to nie pojawi się mu, że tak powiem, właśnie ten ator, tylko dobra, pojawi się, tylko że on będzie naprawdę bardzo daleko, gdzie mało kto w ogóle patrzy. No i szczerze uważam, że nie powinno być żadnej dramy, bo tak naprawdę nie zrobię nic złego. Uważam, że w sumie to było wszystko tak jakby nakręcone przez, nie wiem w sumie w jaką osobę, że tak naprawdę jakoś ta osoba głupio tak zrobiła. No ale dobra, nie w sumie mi to oceniać. Ale uważam tak, naprawdę nic nie zrobił. Osoba, która to zrobiła, nie wiem po co i na co. Podejrzewam, że też niektóre te dramy są tak jakby nakręcane po prostu przez samych youtuberów. Po prostu jeden na drugiego, żeby móc sobie te nabić wyświetlenia. Ale dobra, to jest tylko taka moja, że tak powiem, opinia. Nie każdy musi się z nią zgadzać. Ale tak uważam, że niektóre te właśnie są tak specjalnie nakręcane, żeby po prostu były wyświetlenia i żeby ludzie klikali w reklamy. No bo wiadomo, że jest drama, no to wszyscy śledzą te odcinki od początku do końca potem z tych dram, no i żeby dowiedzieć się i tak dalej, i tak dalej. I przy okazji niekiedy klikną w reklamę, no i kasa płynie. No ale dobra. Każdy ma sobie swój sposób jakiś tam, żeby na więcej wyświetleń.
Ogólnie uważam, dramy są tak naprawdę niepotrzebne. Za serio niekiedy też ludzie traktują internet, że no dobra, może tam, jeżeli autor użył nazwy takich kabaretów, dobra, może się tam w ogóle nie pojawia, ale coś miała związane z tematyką tych kabaretów, bo jakby nie było, jedno i drugie, jego kawały, jak i kabarety mają za zadanie po prostu, ja pierdzielę, mają za zadanie po prostu rozśmieszać, więc można to podciągnąć po to, że w sumie jest tematyka i, znaczy się tematyka, cel jeden i ten sam, więc tak naprawdę niepotrzebnie była w ogóle ta drama. No i w sumie to by było tyle, co uważam o tej dramie. Tak jak mówiłem na początku, nie nagrałbym tego odcinka, gdyby nie to, że tam widz mnie poprosił, żebym się na ten temat wypowiedział. Także to już by był koniec, jeżeli chodzi o wypowiedzenie się na temat tej dramy. Ja tam już się więcej nie wypowiadam. Po prostu nie lubię. Oglądam jego kanał, bardzo mi się podoba i w sumie nawet nie wiem, i tak jak mówiłem wcześniej, nie wiem po co kto to w ogóle, nie wiem po co i na co ktoś w ogóle rozpędzał z tego jakąś tam nie wiadomo jaką awanturę. Także no, już widzicie, zdążam akurat z tematem, gdy już dojeżdżamy do swojego celu rozładunkowego, do bazy rozładunkowej, gdzie mamy się po prostu wypakować i jak na dzisiaj skończyć to spotkanie. Może jeszcze dzisiaj, no dobra, dzisiaj już raczej nie dam rady, ale jutro pewnie dam. Nagram z jakieś dwa odcinki z GTA. Naprawdę fajne misje się teraz trafiły. Już wiem, już troszkę ogarnąłem, jeżeli chodzi o jakie misje będą następne. Więc misje będą naprawdę bardzo spoko. No przy okazji tam różne szmaczki dodamy do tego, do tej, że tak powiem, gry i myślę, że odcinek wyjdzie dosyć taki fajny. Przynajmniej nie taki standardowy jakby teraz, że fabuła była pisana, ale też tam bardziej tak na luzie, że tak powiem. Dobra. Tutaj już musimy się troszkę skupić na tej drodze, gdyż tutaj już jest tak wąsko i nie można jak na zasadzie zmieniać co chwilę pasów. A tym bardziej, że zaraz skręcamy. O, zielony jest. Dobra, ja muszę zdążyć. No kurczę, nie chce mi się czekać znowu, jak się przełączy.
Więc dobra, szybko wbijamy. A, nie, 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 nie. Ja pierdzielę. No, no, przynajmniej szybko wbiliśmy, nie? Dobra. Dobra. Tak. Pięknie. I jedź. Tak, ładnie. No i się rozpędzaj. Powolutku zmienię ci jeszcze pas, żebyś mógł potem skręcić pięknie. I będzie gitara. Dobra. Zaraz się dowiemy, jak bardzo ekologicznie jechaliśmy, czyli ile zużyliśmy paliwa. Co w sumie nawet teraz mnie nie interesuje za bardzo, bo i tak nie jadę swoją ciężarówką, ale tak po prostu. Dla zwykłej, że tak powiem, ciekawości. Dobra. Tutaj. O, pięknie. Teraz to wyszło dobrze. Praktycznie zmieściłem się w swoim pasie i wykręciłem. Dobra, teraz tutaj musimy zjechać. No, tu możemy jeszcze troszkę zwolnić, gdyż tam są światła, żeby nie stać na nich, znaczy się przed nimi. Więc, a niestety będziemy musieli stanąć. Dobra, zaciągniemy sobie ręczny. Już się nie chcę cały czas trzymać gazu. Dobra. Pięknie, dobra, kierunkowskazik. Uda się tak pięknie wjechać? Pewnie, że się uda. Równo. Dobra, teraz skręcamy tutaj. No. O, dziękować panu. Wykręcę, wykręcę. Pięknie. Jestem normalnie z siebie dumny. No i tak, to się już w tym miejscu się już kończy powoli nasz odcinek. Jeszcze tylko muszę zaparkować. W sumie nawet nie chce mi się parkować. Chyba że uda mi się za pierwszym razem, to przynajmniej jakiś bonus tam dostanę. Dobra. A już myślę, że jestem przy płocie. Jezus Maria. Dobra. Dobra. I teraz tutaj. Uda się? No, powinno się udać. W końcu tutaj. Jest, dobra. Tak. No i tak, w tym miejscu już się kończy nasz odcinek. Zużyliśmy 101 litrów paliwa, co jest naprawdę <laughs> bardzo dużo, jak na odcinek 160... 160? Nie, 130 kilometrów. Albo 160, dobra. Jebał to pies, ale to wychodzi naprawdę bardzo dużo. Dokładnie już mi się nie chce liczyć, ale... Dobra. Dobra, nie liczymy już. Wyjebane w to.
W tym momencie ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, komentowaniu filmu i do zobaczenia następnym razem. Cześć!